Elo Bencowi VDM-a.
Daj ci ich wszystkich.
Ja pierdolę. Tarcho, terror, polej, dwie flaszki na głowę. Ja pierdolę. Booker w szoku, poznał chłopaków z bloku. Ja pierdolę, robię dym w stodole. Robię dym w progresji, robimy dym w Palladium. Nie czuję żadnej presji. Tarcho, terror, polej, dwie flaszki na głowę. Ja pierdolę. Booker w szoku, poznał chłopaków z bloku. Ja pierdolę, robię dym w stodole. Robię dym w progresji, robimy dym w Palladium. Nie czuję żadnej presji. Shot, shot, shot. Dawaj ziomalom wszystko, czego chcą. Dawaj ziomalom wszystko na mój koszt. Woda wylana na Comme des Garçons. Chuj w to, nie pijemy na próżno. Mamy szóstą, pewnie wrócę jutro. Jadę nadal, homie, nie chce mi się siedzieć w centrum. O, na stację podjeżdżamy w pięciu berków. Trochę tego mi zapakuj, trochę tego, proszę pani. Aha, pani wybaczy, my już najebani. Ja pierdolę! Tarcho, terror, polej, dwie flaszki na głowę. Ja pierdolę. Booker w szoku, poznał chłopaków z bloku. Ja pierdolę, robię dym w stodole. Robię dym w progresji, robimy dym w Palladium. Nie czuję żadnej presji. Tarcho, terror, polej, dwie flaszki na głowę. Ja pierdolę. Booker w szoku, poznał chłopaków z bloku. Ja pierdolę, robię dym w stodole. Robię dym w progresji, robimy dym w Palladium. Nie czuję żadnej presji.
Damn, son, where'd you find this?
Dobra, to jeszcze gówno, bo on biega za kamieniami.
No.